Najmniejsza placówka muzealna na Dolnym Śląsku zostaje w Karpaczu. Mowa o Muzeum Turystyki i Sportu, które nieprzerwanie działa w mieście od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku.
Muzeum bardzo mocno wpisało się w tożsamość miasta. E, mieszkańcy są bardzo mocno z nim związani. Proszę pamiętać, że przy muzeum funkcjonuje Klub Olimpijczyka, który też jest takim tworem, można powiedzieć, który tworzy też e, tutaj tą społeczność lokalną.
Niedawno jeszcze chciano zlikwidować muzeum w Karpaczu, a ekspozycję przenieść do powstającego Dolnośląskiego Centrum Sportów na Polanie Jakuszyckiej. Pomysł spotkał się z ostrym sprzeciwem mieszkańców regionu. Jak poinformował na konferencji prasowej marszałek Cezary Przybylski, muzeum pozostanie w Karpaczu.
I miasto Karpacz, i samorząd województwa będą współorganizatorami. Nie rozstrzygnęliśmy jeszcze, kto będzie głównym organizatorem. Czy to będzie miasto Karpacz, czy będzie samorząd województwa. Czy to będą jedna jednostka z filią, czy to będą dwie odrębne. Jedna by w tym, jeżeli, jeżeli organem, głównym organizatorem byłoby miasto, to muzeum w, na Polanie Jakuszyckiej podporządkowane by zostało, czy byłoby filią Muzeum Karkonoskiego.
Jeżeli w Jakuszycach powstanie Muzeum Sportu i będzie spełniało wszelkie e, te rzeczy, które spełnia każde muzeum, to otwiera się naprawdę bardzo szeroka możliwość współpracy, wypożyczania ekspo-, eksponatów, e, wystaw czasowych i tak dalej.
Jeszcze nie wiadomo, jaka ekspozycja zostanie udostępniona w Jakuszycach. Jedno jest pewne, że pamiątki po Tadeuszu Różewiczu zostaną w mieście pod Śnieżką.